Dla niektórych UFC to sport, dla innych faceci okładający się po twarzach, ale niezależnie od tego, jak na to patrzeć, jest to całkiem popularna rozrywka dla miłośników widowiskowego i brutalnego mieszania różnych stylów walki wręcz. Nie można się dziwić, że z takich korzeni wyrosła seria całkiem przyzwoitych, mocno sportowych mordobić. Ale że powstała też gra fitnessowa? Cóż, może to ma jakiś sens. Oto fitness dla prawdziwych twardzieli, bo w opakowaniu z twardzielami. Ale czy to dobry produkt? Witajcie, nazywam się Quaz, jestem twórcą komiksu dla graczy Gamer9, a to jest videorecenzja UFC Personal Trainer w wersji na konsolę PlayStation 3. Gra wyszła też na Xboxa 360 oraz Nintendo Wii, ale należy tu zaznaczyć, że z uwagi na odmienność kontrolerów treść tej recenzji dotyczy jedynie wydania na PS3 i nie powinna być uogólniana na pozostałe dwie wersje. UFC atakuje nas barwną otoczką pełną wielkich facetów zdolnych połamać przeciwnikowi kości, z których istnienia właściciel nie zdawał sobie nawet sprawy. Ale tak naprawdę pod tą grubą, spoconą skórą kryje się typowo fitnessowa gra oparta na kontrolerach ruchowych. Menu obsługiwane Move'em nie za pomocą celowania, a poprzez machanie kontrolerem przed kamerą niczym ręką przed Kinectem oferuje cały wachlarz przemieniających w twardziela opcji. Krótkie ćwiczenia, wielodniowe programy, minigry i wykresy pokazujące nasze postępy. Oto podstawowa oferta. Trzech trenerów zasypie nas mnogością zestawów ćwiczeń budujących muskulaturę, pozwalających zrzucić wagę lub poprawić kondycję. A jeśli gotowe układy nie będą nam odpowiadać, możemy zbudować własne z listy wszystkich aktywności. Miła opcja. Jeśli jednak chcemy bardziej zmotywować się do pracy nad sobą, możemy rozpocząć 30 lub 60-dniowy program z dokładnie rozplanowanym grafikiem pełnym określonych ćwiczeń. To dobra i potrzebna opcja, która wyraźnie odróżnia fitnessową grę od filmu z ćwiczeniami na DVD. Nic tak nie pomaga w regularnym trenowaniu jak poczucie celu, a program dostarcza ów cel. Chociaż nie da się ukryć, że największe źródło motywacji trzeba odnaleźć w sobie. Żadna gra nie zrobi tego za nas. Ależ mądrze przemawiam. Urozmaicenie pośród ćwiczeń mają dostarczać dostępne minigry, ale obijanie worka czy gruszki trudno nazwać zajmującą rozrywką, a przerzucanie wielkiej opony to nic innego jak przysiady z osobliwą otoczką. Być może komuś spodobają się dostępne sparingi z gwiazdami UFC, ale tak naprawdę jest to tylko wykonywanie serii prostych ciosów opatrzone twarzą i komentarzem znanych zawodników. Nuda. No, chyba że kogoś rajcuje machanie pięściami przed Rashadem Evansem, Rashadem Evansem, no, ktokolwiek to jest. Jak widać, minigry i sparingi nie są w UFC Personal Trainer ciekawsze od zwykłych ćwiczeń. No ale nie przyszliśmy tu grać, o nie! Ten produkt ma wyrzeźbić z nas twardzieli. Przyjrzyjmy się więc samej mechanice. Rozgrywki? Zabawa opiera się na kontrolerze Move, czasem w dwóch egzemplarzach, trzymanym w dłoni lub też umieszczonym w specjalnej kaburze na udzie, która jest dołączana do gry. Zdaje się, że promocyjny egzemplarz recenzencki akurat tego nie zawiera. Cóż, Czas na taśmę klejącą. Sposób wykorzystywania Move'a często zmienia się co ćwiczenie, więc możecie sobie wyobrazić, ile bonusowych autodepilacji zaliczyłem. Ah! Ale najzabawniej jest, kiedy to UFC Personal Trainer prosi nas o odłożenie kontrolera i ćwiczenie bez niego. Owszem, wtedy gra zupełnie nie widzi tego, co robimy i nijak nie kontroluje naszych działań. Zresztą dość szybko można odkryć, że sygnały przesyłane z Move'a też traktowane są po macoszemu i nierzadko gra daje się oszukać najprostszymi ruchami. Aż przypominają się czasy wczesnego Wii i grania nadgarstkowego. Ciosy proste, sierpowe i haki podczas sparingów praktycznie zawsze zostają zaliczone, jeśli poruszymy kontrolerem we właściwej ręce. Nie ma to jak skrajne spłycenie rozgrywki. Wszystko to sprawia wrażenie, że UFC Personal Trainer bardzo minimalistycznie sprawdza, czy naprawdę ćwiczymy. Nie poprawi nas, jeśli robimy coś źle, nie odejmie nam punktów za błędy. Tej gry w ogóle nie interesuje to, co robimy. Pan twardziel na ekranie, nasz trener, mógłby równie dobrze piłować sobie paznokcie pilnikiem albo czytać gazetę. Egocentryczne bydle. Jasne, to nam powinno zależeć na skutecznym wykonywaniu ćwiczeń, ale motywacyjna funkcja gry mocno cierpi na uproszczeniach. Co gorsza, czasami sygnały z Move'a nie są odczytywane prawidłowo i kiedy staramy się wszystko robić jak trzeba, gra potrafi nie zaliczyć nam tego czy innego ruchu. Jasne, nadal się pocimy, ale nagle przestajemy otrzymywać motywujące pochwały i czar pryska. Na dodatek irytuje skrypt sterujący wypowiedziami trenerów, przez co nierzadko gracz słyszy kwestie niedopasowane do sytuacji i często powtarzające się te same informacje.
After a hard workout, stretching helps the muscles from cramping. After a hard workout, stretching helps the muscles from cramping. After a hard workout, stretching helps the muscles from cramping.
Zamknij się wreszcie, draniu! Gitarowe brzmienia ładują gracza energią, ale potrafią być nieco nużące, a oprawa wizualna, pełna tak samo animowanych trenerów, różniących się tylko wyglądem, i bliźniaczych lokacji rodem z sali gimnastycznej nie jest zbyt atrakcyjna. Co najwyżej poprawna, funkcjonalna. I oto całe UFC Personal Trainer. Dobre programy i solidne zestawy ćwiczeń z jednej strony, błędy techniczne i uproszczenie wykorzystania Move'a z drugiej. Oto średnia gra, której daleko do wyśmienitego, obserwującego graczy Your Shaped Fitness Evolved czy pomysłowego Wii Fit. Dlatego też omawiany produkt dostaje ode mnie zaledwie 3 na 5 i ani punktu więcej. Niestety jest to kolejna gra stworzona według schematu zaróbmy na kontrolerach ruchowych, produkując byle jaką grę fitnessową i użyjmy znanej marki do promocji. Co nie znaczy, że nie można się przy niej porządnie spocić, ale są lepsze opcje na rynku. Udanego przemieniania się w mistrza mieszanych sztuk walki, czyli prawdziwego twardziela. Game on!
Jab, cross, jab, cross. All right, way to go. Jab, jab, cross. Great job. Jab, cross, jab, cross.